Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Julex, a dzisiaj zagramy, znaczy nie zagramy, tylko będziemy, właśnie pokażę wam, że ukończyłem w tej chwili karnet zadymiarski. Oczywiście nie kupiłem, bo nie mam za mało gemsiów, ale bym z chęcią kupił. Kończyłem w tej chwili karnet. Oczywiście teraz będę dostała duże skrzynie za każde 500 żetonów. Mam teraz 184. Misję wykonałem, tylko mi te trzy zostały. A patrzcie ile, jakbym teraz kupił karnet zadymiarski, to patrzcie, ile bym miał misji jeszcze. A więc mi się podoba, że ukończyłem karnet zadymiarski. Będzie opening, jeżeli pod tamtym openingiem 92 Colette zostawicie tam chyba 7 łapek w górę, nie wiem, ile tam dałem. Czyli tutaj mam to. W poprzednim sezonie nawet nie wbiłem całego karnetu. Aha, no dobra. To jak widzimy, wbiłem fajnie, bo mam teraz, bo będzie niezły opening, 12 skrzyneczek, bo jeszcze, a nie w sumie. Mam też Star Power do kupienia, ale nie chcę mi się na razie wydawać monet, dlatego tą piątkę ulepszyłem, aby dostać kulę ognia. Jakim twórcy, nie wiem, ja tam nie oglądam innych. Klub fajny, Ocelot nawet dużo gra w giera, ale patrzcie, jak nawet on ma kupę zadymiarzy. Sprawdź sobie lokal. 3 kluby. O kurna. Dobra, nawet 5K tylko wpuszczą. No i zadymiarze Szelka. A dajcie mi tutaj Rufsa. O, sprawdzę. Serio. No nie no, że nie gada, że 1500 ktoś wbił. Serio? On jest taki słaby w tym? Ej, on grał tylko z tym pułkownikiem Rufsem. Dobra, widzowie, wbiłem to, chciałem wam tylko to pokazać. Będzie opening oczywiście z tego, nawet dobiję skrzyneczki. No i tyle z tego odcineczka. I się z wami żegnam. Cześć.